Cześć, dzień dobry, dobry wieczór, witam. Dzisiaj monotonna troszeczkę trasa, trasa, którą ostatnio razem pokonywaliśmy na czterdziestominutowym filmie. Jadę do Krakowa przez Katowice w nocy, a jakby inaczej. Pogoda troszeczkę nie dopisuje, za chwilkę będzie minus jeden, bo już jest połówka na minusie. Ale drogi wyglądają już na, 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 na posypane, które już troszeczkę mają soli. Ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj chciałem powiedzieć, a właściwie odpowiedzieć na liczne pytania, które do mnie kierujecie, dotyczące filtra D P F w trzysta dwadzieścia D i ogólnie w dieslach grupy B M W. Nie znam się, więc się wypowiem się. Sytuacja nie wygląda tak jak w grupie Volkswagena, w której to, przypomnijmy, dochodziło do regeneracji tak zwanej małej filtra cząstek stałych przy nadarzającej się okazji. Czyli filtr jest powiedzmy w jakimś tam stopniu zapełnionym. Aha, widzę, że jadę nieco dalej w trasie, mam fajne warunki termiczne. No to okej, wypalam. To co jest, jest mało, ale, ale wypalę, tak? Wówczas to się objawiało tym, że na przykład dojeżdżało się do świateł, widziałem obroty podwyższone do prawie że tysiąca obrotów na minutę w tym dieslu. E, oprócz tego troszeczkę inne brzmienie silnika, inne przyspieszanie, inna reakcja na gaz. Wtedy też wiedziałem, że nie powinno się wyłączać silnika podczas tak zwanej tej właśnie małej regeneracji, mimo że książka, instrukcja obsługi nic na ten temat nie przemawiała do nas. Ani też nie pojawiała się żadna kontrolka. Bo jeżeli pojawia się kontrolka, to mamy do czynienia z tak zwanym dużym awaryjnym wypalaniem i to w sytuacji wtedy, kiedy wypalanie to małe, czyli to w tle, nie mogło zostać przeprowadzone. Czyli nie było okazji, nie była w pełni robocza temperatura silnika, nie było, nie wiem, jakiegoś tam dłuższego przelotu. W związku z czym nie zostało to wypalanie zainicjowane, albo jeżeli zostało zainicjowane, to zostało przerwane wkrótce po tym, jak, jak ono wyruszyło. I tak to wygląda w przypadku silników T D I w grupie Volkswagena całej, czyli no sporadycznie, ale dowiadujemy się o istnieniu filtra cząstek stałych za sprawą właśnie tych małych i dużych wypaleń, najczęściej tych właśnie małych, niewiele mu trzeba było, żeby zainicjował się ten proces. W B M W z kolei, tak jak widzicie, mam przejechane już siedemnaście tysięcy kilometrów i ani razu w tym samochodzie nie doświadczyłem ani jednego, ani drugiego. Okej. Mm. To auto bardzo dużo jest w trasie, ale też yy, chociażby w tamtym tygodniu jeździłem cały czas po mieście, oczywiście nie w korku gaz hamulec, gaz hamulec, ale no nie były to raczej jakieś tam mega długie trasy, maksymalnie trzydzieści kilometrów jednorazowo w jedną stronę. I z tego względu właśnie Nie potrafię wam odpowiedzieć na to pytanie, w jaki sposób dochodzi do małej i dużej regeneracji filtra cząstek stałych w grupie B M W. Jeżeli ktoś posiada w miarę świeże B M W i posiada taki silnik, to może jest w stanie powiedzieć, w jaki sposób to się odbywa. Gdzieś na jakimś forum odczytałem, że to się dzieje co pięć tysięcy kilometrów. Wydała mi się to liczba no, yy, całkiem, całkiem spora, może nawet za duża, yy, ale no, w takim przypadku ja już powinienem zauważyć trzy takie procesy, chyba że te procesy są w taki sposób yy, niewidzialne i niewidoczne dla kierowcy, że on w ogóle nie ma, nie ma prawa w ogóle przypuszczać, że coś w tym momencie się dzieje. Ym, ja mam jedno podejrzenie, że to wypalanie się odbywa na tyle na bieżąco, że, yy, że daje ono znać o sobie, a właściwie nie daje znać w momencie, kiedy naprawdę jedziemy po prostu w trasie albo, nie wiem, wystarczy, że jemu pięć kilometrów na to, żeby, żeby przeprowadzić cały proces od A do Z. No, w każdym razie ja nie zauważyłem, żebym miał filtr D P F. Można by było mi wcisnąć kit, że w ogóle tutaj nie ma filtra cząstek stałych i uwierzyłbym, bo obiektywnie silnik nie dał mi ani razu prawa tak pomyśleć, że tak właśnie jest. I to chyba na tyle, jeżeli chodzi o temat samego D P F-a. Nie wrzucałem go do, do motofaku, w którym odpowiadam na wasze pytania, bo temat, no, wydawał mi się troszeczkę, troszeczkę ważniejszy i dlatego trzeba go poruszyć w osobnym filmie, a przy okazji możecie też zobaczyć taką sobie, fragment przynajmniej takiej sobie nocnej trasy po dwudziestej, prawie o dwudziestej trzeciej. I ja sobie właśnie gnam w tę trasę. Jeżeli tylko dowiem się, w jaki sposób odbywa się to wypalanie filtra cząstek stałych w B M W, to oczywiście się podzielę, ale jeżeli ktoś z nas, z was zna odpowiedź, niech zaspokoi moją i waszą ciekawość w komentarzu poniżej. No i oczywiście zachęcam też do, do subskrypcji. Będę bardzo wdzięczny za każdego suba i za każdą łapkę w górę. Dzięki bardzo w takim razie, życzcie mi szerokości, a ja wam życzę miłego dnia albo spokojnej nocy. Na razie.